Generalnie ta prezentacja niczego was nowego nie nauczy, bardziej ma was ostrzec, ma być apel do władz i do społeczeństwa. <laughs> Generalnie chodzi o standard ARIA. Miał ktoś z was do czynienia z W trzy C ARIA? Okej, trzy osoby. To może objaśnię na szybko, o co chodzi. E, Mianowicie W A I ARIA, jeśli dobrze mm, pamiętam, jest standardem e, accessibility w sieci, e, jeśli chodzi o dokumenty H T M L. I jest z nim bardzo duży problem, ponieważ no, ten standard ma już parę lat, jest dobrze bardzo zdefiniowany, natomiast generalnie jeśli chodzi o jego wsparcie w przeglądarkach, no jest, jest bardzo słabe, e, szczególnie pod kątem tego, co nowoczesne technologie internetowe nam przynoszą, a chodzi mi tu głównie o Flexboxa i o C S S Grid. E, Generalnie no, wielu z was pewnie wie, że, że te technologie e, takie jak właśnie Flexbox czy Grid pozwalają nam e, na to, że struktura, no i w sumie też technologie takie jak <laughs> Position Absolute, bo, bo, bo w sumie one też do tego prowadzą, że, że struktura semantyczna dokumentu jest trochę inna niż struktura wizualna dokumentu. No i, no i generalnie tu się pojawia problem, ale no najwię-, największy problem jest teraz z tym, że tak rzeczywiście mamy, mamy teraz Flexboxa tak naprawdę bardzo dobrze supportowanego razem z C S S Gridem, a jednocześnie jest problem, że jeżeli pojawi się taka potrzeba, żeby zastosować accessibility w, w aplikacji, no to do końca może nam, może to być kłopotliwe. Generalnie tak, no wielkoduszna inicjatywa, uczynić strony dostępnymi, ale nie wiem, czy wiecie, w tym roku weszło coś takiego jak Europejski Akt o Dostępności w Unii Europejskiej. Jest to dyrektywa Parlamentu Europejskiego, która dotyczy dostępności produktów i usług i w tym na przykład handlu elektronicznego, czyli jeśli macie jakieś aplikacje związane z e-commerce i pracujecie dla jakichś podmiotów publicznych, czego mam nadzieję, <laughs> okej, może nie będę komentował, ale jeśli macie okazję pracować dla takich podmiotów, to, to wiecie, że, że, że w takich, w takich podmiotach jest to szeroko jakby wymagane, tak, żeby te aplikacje były dostępne. No i cóż, no zobaczmy, ja przygotowałem wam taką aplikację na szybko w Reakcie, w sumie ona nie musiała być w Reakcie, więc tu nie ma nic bardzo strict, strictly dla tego języka charakterystycznego, dla tej technologii, przepraszam, charakterystycznego. Ale jest tutaj taka struktura, tak, i mamy sobie element H jeden i buttony, tak. Ten, ten wrapper to jest wrapper we Flexboxie, który już pokazuję wam style, który generalnie ma taką sobie funkcjonalność, że jeśli na przykład obraz Już powiększam. Nie wiem czemu. Aha, tutaj po prostu C S S-a nie powiększyłem, tylko sam JavaScript. Więc jeśli e, szerokość ekranu e, jest poniżej e, siedmiuset pikseli, e, ten flex jest sobie w kolumnie e, odwróconej. E, Flex Direction Column Reverse i no generalnie, jak wiemy, column reverse powoduje, że wszystkie elementy wewnątrz kontenera są jakby prezentowane od tyłu. W, w rzeczywistości wygląda to w ten sposób. Już wam pokazuję. Czyli mamy sobie taką aplikację, jak sobie zmniejszymy, to zobaczcie, że ten box jeden jest na samym dole, a ten box trzy jest na samej górze, nie? No i, no i tu się pojawia problem, tak? Bo jeżeli e, przeglądarki dostosowałyby się poprawnie do standardu W A R I A, no to powinny one sobie, przeglądarka powinna ogarnąć, że e, kursor e, kursor, kursor screen readera, czyli aplikacji do odczytywania stron, e, którą używają osoby niepełnosprawne, powinna lecieć sobie od góry do dołu. Ale pokażę wam, co się dzieje w rzeczywistości. Włączę VoiceOver. VoiceOver to jest czytnik ekranu przeznaczony dla osób niepełnosprawnych, który jest domyślnie dostępny na każdym Macu. Możecie sobie go włączyć w, w opcjach dostępności. Także pokażę, jak to działa. Tutaj nie ma za bardzo wpływu, czy to jest przeglądarka Chrome czy, czy Safari, bo, bo zachowanie jest właściwie podobne. Po prostu <laughs> obydwie przeglądarki tak słabo implementują to, te, te, ten W A R I A, że, że to, to zachowanie jest takie samo. Mógłbym włączyć tutaj jeszcze takiego specjalnego czytacza, który by odczytywał wam, co się dzieje na ekranie, ale generalnie zasada jest taka, że klikamy Control Alt, prawy kurs, prawy przycisk, żeby przejść do kolejnego elementu na stronie. No i kiedy mam sobie tak wypozycjonowane elementy, możecie widzieć, co się dzieje, tak? Czyli wchodzę na H jeden, już abstrahując, że ten kursor jest źle zaznaczony w ogóle, to jest kolejny bug związany z, z dostępnością, ale no, przeglądarka generalnie nie czyta tego po kolei, tak? Chcielibyśmy tego użyć na przykład, bo miałem taki po prostu przypadek, że, że w formularzu mieliśmy mieć jakieś pole w, na, na mobilkach wyżej niż, niż inne pole, natomiast odwrotnie miało być w, w, na, na desktopie. I no i cóż, no i jeśli by ufać C S S-owi, no to tutaj za dużo nie poradzimy, tak? Bo na tej wielkości ekranu wszystko jest ok, natomiast kiedy się przełączymy na, na mały ekran, no to, no to mamy trochę bajzlu, tak? No i właściwie tutaj za bardzo nie ma, nie ma, nie ma sposobu. I co najlepsze, W A R I A definiuje taką, ta, taki atrybut, tak? Bo w ogóle W A R I A, dla tych, co nie wiedzą, to są tak naprawdę atrybuty, które przypisuje się do, do nodów drzewa D O M.
Gdzie definiujemy na przykład, który element jest jakąś tam treścią ważniejszą, którą, który element jest mniej ważny, co ten element znaczy. Wtedy czytniki ekranowe potrafią nam określić, na przykład osobie niedowidzącej, że to jest akurat, nie wiem, przycisk i możesz go nacisnąć. Tak, także WAI-ARIA ma taką, taki atrybut floatu, który pozwala zdefiniować kolejność czytania elementów na stronie w sytuacji, kiedy użytkownik używa screen readera. No i oczywiście, <laughs> jak się łatwo domyśleć, ten atrybut znajduje się w dokumentacji WAI-ARIA, natomiast praktycznie dwa, dwoje z trzech najpopularniejszych czytników mowy, ale to też chodzi o system, o wsparcie system, systemowe, natywne i, i przeglądarki, no po prostu sobie z tym nie radzi. Tutaj zgodnie z tym, co jest napisane, on powinien sobie, będąc na trzecim elemencie, przeskoczyć potem na element drugi i potem na element pierwszy. To są I D, które definiujemy jako taki łańcuch powiązań, tak? No, z, z tym jest słabo, co zresztą nie jest tylko moją opinią, ale jest bardzo dużo issuesów na, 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 na GitHubie dotyczącym, dotyczących tej funkcjonalności i też dużo jest artykułów w mediach na, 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 na ten temat. Także cóż, no to taki mój apel, bo wiem, że są tutaj osoby, które często zajmują się również zgłaszaniem jakichś pomysłów do, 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 do przeglądarek, do, do twórców przeglądarek, do, do silników. No, warto by się tym też jakby zagłosować na zmiany w tej materii, tak? Bo no sorry, ale ten standard ma już dobrych parę lat, a i zresztą nie tylko ja, ale i Can I Use pokazuje, że raczej, raczej z tym jest cienko, tak? No, więc ogółem tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję serdecznie. I oczywiście ostrzeżenie, jak e, implementujecie coś z, z użyciem Flexboxa albo C S S Grida, to po prostu przemyślcie dwa razy, bo ja koniec końców musiałem po prostu w Reakcie zrobić logikę, która mi przestawia te elementy w drzewie D O M nawzajem, tak, i porządkuje te, te elementy drzewa D O M tak, żeby screen reader sobie z tym poradził i przeczytał to odpowiednio w kolejności, tak. Więc, więc może to być dla was dodatkowy work, workload, jeśli sobie na przykład założycie, że, e, że ok, C S S Grid wam to ogarnie, a, a, a potem się okazuje, że aplikacja musi być dostępna. No, także jeszcze raz dzięki, miłego wieczoru.